Hej, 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 siemaneczko, z tej strony M C Tajniak, witam was w kolejnym odcinku. Tym razem będzie to powtórzony odcinek z przed lat, bo tam nagrałem, no nie wiem, rok temu, dwa lata temu filmik, jak pobrać Minecrafta by Zyczu. I oczywiście znalazły się problemy, zaczęliście w komentarzach pisać, że wirus, że ten. Ja mam Minecrafta by Zyczu już od, nie wiem, od trzech lat. Żadnego wirusa nie mam, nic. Po prostu nic, czysty komputer, wszystko genialnie chodzi, idealnie, ładnie. Więc tak, więc no, pokażę wam jeszcze raz, tak. Wchodzimy na stronkę Minecrafta by Zyczu, wpisujemy sobie Minecraft Minecraft by Zyczu oczywiście, klikamy Enter, Minecraft by Zyczu, nowy, lepszy Minecraft jeden osiem. Wchodzimy w to i oczywiście klikamy pobierz Minecraft by Zyczu. Okej. Wskakuje nam taka oto stronka, teraz czekamy sobie dziewięć sekund, już minęło. Jeszcze chwilkę, momencik i już jesteśmy w domu. Więc tak, klikamy sobie skip ad. Tak, przenosi nas na e, stronę. Tak, i no, tutaj sobie wybieramy miejsce, gdzie chcemy, żeby to pobrać. Ja sobie dam na pulpit. Zapisz, pobiera nam się Minecraft by Zyczu, możemy przejść do pulpitu. Ok, jesteśmy na moim pulpicie. Jak widzicie, pobrał nam się Zyczu, myślnik mycy. Więc tak, no. Włączamy go oczywiście, włączamy, nie? Tutaj wpisujemy twój nick, tak jak tu ci piszę. Twój nick to weźmiemy Tajniak, albo damy M C Tajniak. Tak, wybieramy sobie e, Minecrafta i klikamy uruchom grę. To otóż to, tak, działa na tym launcherze wersja Minecrafta jeden siedem dwa. Zaraz przetestujemy, czy działają wyższe. Tak, ale jak widzimy, już jeden jeden osiem nie działa. Nagrywa się dźwięk. I otóż to! Tak, jak widzimy, pobrał nam się Minecraft jeden siedem dwa. Czyli jak widzicie, działa na nim seria, seria. E, działa na nim wersja jeden siedem dwa na Minecrafcie by Zyczu. Zaraz zobaczymy, czy jakaś wyższa działa. Tutaj pójdziemy w górę. jeden siedem cztery. I otóż to. Pobrał nam się Minecraft jeden siedem cztery. Przechodzimy wyżej, jeszcze wyżej, tak. Ponad swoje wady nie mógł cały świat nie będąc doskonały.
I otóż to, pobrał nam się i Minecraft jeden siedem dziesięć. Tak, wejdźmy sobie, ouu, deltę, deltę. Zobaczymy, czy wszystko działa normalnie. Czy nie jest to jakiś inny Minecraft? Czy to nie jest Minecraft z kosmosu? Tak jest. Zobaczymy. Building training level. A zaczyna się tak. Tak jest, zrespawniliśmy się w wodzie. Oczywiście mamy... Uuu. Lol. Aha, bo mamy shadery wgrane i ten. To tak, e, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Możecie zostawić łapkę w górę. Możecie zostawić komentarz. Jak chcecie więcej w ogóle takich tych, nie, w ogóle poradników Focus, czy jak chcecie Minecrafta, nie, to możecie napisać mi w komentarzu, bo ja nie wiem, co wy chcecie, nie. No ale ogólnie no. No to dajcie suba oraz łapkę w górę, nie. To tak, to chyba to się robi tak, nie? Buja!